Tajemnicze zaginięcie biznesmena. Jacek był właścicielem dobrze prosperującej firmy zajmującej się regeneracją części mechanicznych. 15 maja 2017 roku zaginął. Jego żona Ilona zgłosiła na policję, że mąż miał udać się na spotkanie biznesowe do Istebnej, jednak nigdy tam nie dotarł. Okazało się, że został zamordowany. Przez pierwsze 3 lata po zabójstwie śledztwo nie przynosiło przełomowych ustaleń, ale w 2020 roku prokuratura w Katowicach oskarżyła Ilonę o zamordowanie męża. Jednak materiał dowodowy budził ogromne wątpliwości. Tak wielkie, że Sąd Okręgowy w Katowicach, gdzie toczył się proces Ilony, kobietę uniewinnił od tego strasznego zarzutu, od zarzutu zabójstwa męża. Ta historia jest wyjątkowa również z tego powodu, że sąd, uzasadniając wyrok uniewinniający, wskazał na potworne błędy i niedopatrzenia prokuratury. Wśród nich było pominięcie dwóch innych wątków, bardzo prawdopodobnych. A o nich dowiecie się, czytając artykuł na naszym portalu Katowice Dziś.